Cześć, siemanko, z tej strony Tieru. Dzisiaj pod lupę bierzemy gildyjne pola chwały dla początkujących. Sam wstęp do gildyjnych pól chwały możemy odblokować za pomocą e, strategii, specjalnego badania, które odblokowuje możliwość walczenia z sąsiadami, ale też możliwość walczenia właśnie w gildii. Wymogiem oczywiście jest też bycie w tej gildii, bycie w gildii na czas, czyli wtedy, kiedy e, e, pola chwały będą dopiero startować, a nie już wystartowały. To jest takie zabezpieczenie, żeby gracze w trakcie nie przeskakiwali do e, innych gildii, aby na przykład byli na lepszej prostej, byli w gildii, gdzie akurat łatwiej teraz e, jest zdobyć tyle i tyle walk. Same pola chwały trwają jedenaście dni, trzy dni odpoczynku i wtedy zaczynają się ponownie nowe pola. Na mapie uczestniczy od pięciu do ośmiu gildii. Nie spodziewajcie się, że w diamentowej najwyższej lidze będzie na przykład pięć gildii. Nie, tam będzie zawsze osiem. W złotej, platynowej też będzie osiem. Eee, Różnie już może być to z gildiami, gdzie są gildie bardzo początkujące, słabe i z małą ilością osób. Mowa o miedzianej czy srebrnej. To, jak gildia sobie poradzi w danych polach, świadczy o tym, czy będzie awansować do wyższych lig, czy się utrzymuje w najwyższej lidze, czy będzie spadać. Każda z tych lig na sektorach, które widzicie na całych gildyjnych polach chwały, wymaga różną ilość postępu, aż sto sześćdziesiąt diamentowej po tylko czterdzieści w lidze miedzianej. Na polach chwały, w odróżnieniu do starego systemu G V G dostępnego na przeglądarkach, tutaj walczymy również o własne nagrody, więc nie tylko gildia po zakończeniu pól chwały zyska potencjał, jak i wy otrzymacie indywidualne nagrody. Nie dość, że zakończenie w postaci elementów statuy honoru, elementów dróg ku zwycięstwu, tak też prawie co walkę będziecie otrzymywać nagrody w postaci punktów rozwoju, wojska, diamentów, surowców oraz odłamków statuy honoru. To G P C będzie najlepszym sposobem na szybki rozwój. To G P C będzie większą farmą punktów rozwoju niż wasze dzienne zbiory. Oczywiście kwestia tego, jak się do tego przygotujecie. I zaczniemy tutaj od podstaw. Na wstępie zacznijmy od wyjaśnienia zupełnych podstaw. Mamy naszą gildię. Nasza gildia zawsze jest oznaczona kolorem szarym. Nasze zdobyte już sektory również są oznaczone e, sektorem szarym. E, zaczynamy od plaży. Każda gildia zaczyna od plaży, gdy startują e, te mistrzostwa G P C. Teraz jest to ostatni dzień G P C. Zostało czternaście godzin do końca, więc możecie, możecie zobaczyć tutaj e, tęcze różnych kolorów. No to umów-, omówię, jak to wygląda. Sektor fioletowy jest zdobyty przez gildię oznaczonym sektorem kolorowym, czyli sami swoi. Ten sektor jest zablokowany jeszcze przez godzinę czterdzieści jeden minut. Jak działają blokady?
Blokady działają tak, że gdy ten sektor był wolny od wszelkich blokad, można było o niego walczyć. Mogli walczyć sami swoi, mogliśmy walczyć my, mogła wa- walczyć inna gildia, to sami swoi wygrali. Gdy wygrali bitwę o ten sektor, ja jestem w lidze diamentowej, w diamentowej, żeby podbić sektor, wymagane jest sto sześćdziesiąt e, postępu, punktów postępu, czyli sto sześćdziesiąt walk albo połowa z tego negocjacji, bo negocjacja jest liczona jako razy dwa. Gdy już sektor zostaje przejęty, czyli właśnie stał się fioletowy, to sektor się blokuje na cztery godziny. Zawsze na cztery godziny. Przez te cztery godziny nie można go zdobyć, przez te cztery godziny gildia e, ma, za, ma za niego punkty. Po tych czterech godzinach ten sektor się odblokuje w taki sposób, że dalej należy do sami swoi, ale to już my i inne gildie możemy o niego walczyć. Co oznaczają te flagi różowe po lewej i dolnej stronie? Ja mówiłem, że my jesteśmy flagą szarą jako nasza gildia zawsze. E, oznacza to, że ta gildia założyła oblężenie, czyli wystarczy, że zaatakujecie dowolny sąsiedni sektor, który można atakować i już yy, pojawia się taka flaga, że wasza gildia uczestniczy na tym sektorze. No i widzimy, że konfraternia walczyła ze sami swoi, konfraternia ma sto trzydzieści pięć na sto sześćdziesiąt postępu, sami swoi mają niestety tylko cztery na sto sześćdziesiąt. My bić o ten sektor się nie możemy. Dlaczego? Ponieważ jest to nasz sektor. To jest zdobyty nasz sektor. My bronić go nie możemy. Ale nie do końca. Bo mm, można ewentualnie budować budynki na takich sektorach. Co dają budynki? Obecnie na tym sektorze stoi obóz oblężniczy. Ale ja mówię teraz o bronieniu. Jak można obronić ten sektor? Budynek forteca, jeżeli byłby zbudowany, to powiększyłby zdobycie postępu o trzydzieści procent. Czyli na przykład nie byłoby sto sześćdziesiąt, a dwieście dwadzieścia do ukończenia. Musieliby trochę dłużej o to walczyć. Natomiast po co to budować? Do budowania musimy mieć cel. Musimy wiedzieć, co nam to da. Bo jeżeli ja teraz bym zbudował fortecę. Forteca buduje się sześć godzin, jak widzimy, tak? Każdy, każdy budynek możemy przyspieszyć za pięćdziesiąt diamentów. Okej, przyspieszyłbym za pięćdziesiąt diamentów. Co by mi dało to, że ta gildia by zdobyła sektor nie na przykład w minutę na sto sześćdziesiąt oporu, a minutę trzydzieści na dwieście dwadzieścia oporu. E, więc fortecę trzeba używać umiejętnie. E, no i na pewno e, forteca nie jest budynkiem, który powinien być omawiany e, wstępnie na poradniku do, do, oznaczającym podstawy tych pól. Na tym sektorze stoi najważniejszy budynek, jaki może stać, czyli obóz oblężniczy, który powoduje dwadzieścia cztery procent szans na to, że wyczerpanie nie wzrośnie. Na polach chwały mamy coś takiego jak wyczerpanie. Moje wyczerpanie wynosi już siedemdziesiąt dwa e, punkty oporu, przez co jeżeli walczę z przeciwnikiem, to ten przeciwnik mm, ma tysiąc osiemdziesiąt dwa procent do ataku i do obrony. Bądź jeżeli negocjuję, no to mam mnożnik trzynaście razy więcej, e, na przykład muszę również płacić surowca. O co chodzi z obozem? Obóz jest w tym miejscu. Obóz powoduje, że z sąsiednimi sektorami walczy nam się w ten sposób, że mamy dwadzieścia cztery procent szansę na, na to, że nie wzrośnie nam opór. Czyli ja mam na przykład teraz siedemdziesiąt dwa oporu. Walczyłbym na tym sektorze, który jest oznaczony przez naszego dowódcę, żeby go nie atakować. To nie znaczy, że nie mogę zaatakować tego sektora. No to gdy zrobię tutaj jedną walkę, no to mam dwadzieścia cztery procent szans, że opór nie wzrośnie. Gdyby tego obozu nie było na tym sektorze, no to gdybym tu walczył, no to miałbym pewność, że ten opór wzrośnie, czego nie chcę. Czyli miałbym siedemdziesiąt trzy oporu, znowu ta karencja by wzrosła. Czy to do ataku, czy to do negocjacji. I tutaj teraz pokażę, że od północy zdobyłem tysiąc sto dziewięćdziesiąt punktów rozwoju na walkach. Tylko walczyłem, tylko walczyłem. Jak to osiągnąć? Podstawą oczywiście jest posiadanie e, pereł architektury, kompletu. Zeus, Katedra Akwizgrańska, Castel del Monte, Terakotowa Armia w późniejszym czasie, e, bo te trzy pierwsze perły łatwo się buduje, terakotową armię trochę trudniej. Nie będę wam mówił poziomów, bo tutaj zawsze przy tych perłach jak najwyższe. Kolejną perłą to Alcatraz, w końcu wojsko trzeba mieć. Trzymam się zawsze walki, rzadziej negocjacji, e, co oczywiście nie oznacza, że negocjacja to jest jakiś błąd, bo gracze z niższych epok lepiej gdy negocjują niż walczą. Te perły powodują, że mamy duży atak, te perły powodują, że mamy wojsko. Jeszcze dorzucamy do tego e, arktyczną oranżerię. Ta perła powoduje, że znowu walczy nam się łatwiej, bo czasem od czasu do czasu wejdzie krytyczny, wejdzie krytyk na przeciwnika. Łatwiej sobie poradzimy w walce, mniejsze straty przez to również będą. Wszelkie budynki eventowe pod atak, wszelkie place zwycięzców, karuzele, inne budowle pod atak, pod obronę w ataku rozwijajmy bez limitu. Rozwijajmy mocno. W tej grze nigdy za wiele procentu. Dobrze, jedno mamy z głowy, mamy podstawę, żeby wejść na te pola gładko, mamy wojsko, mamy duży atak i obronę w ataku. Oto teraz jak zrobić, aby, nie wiem, nabić tysiąc walk w ciągu dnia. To są bardzo duże szanse na ogromne nagrody. Widzieliście, tysiąc dwieście punktów rozwoju zyskałem. Walk musiałem trochę oczywiście narobić. Jak do tego podejść? Podchodzimy w ten sposób, aby taktycznie walczyć tylko z obozami, tak? Czyli yy, budujemy, jeżeli jesteśmy dowódcami, a nie budujemy, tylko czekamy na yy, dowódców, aż na W sąsiednich sektorach z sektorem wroga będą cztery obozy. Cztery obozy powodują, że dziewięćdziesiąt sześć procent jest szans na to, że karencja, czyli opór, nie wzrośnie. E, oznacza to, że możemy bić, bić, bić i bić. E, nasze jednostki praktycznie nie będą ginąć, a my będziemy zyskiwać nagrodę i podbijać coraz to większą ilość sektorów. Nie chcę, aby zabrzmiało to jak samolubność i granie tylko dla siebie pod nagrodę indywidualne. Musimy grać z głową, musimy grać z gildią i dla gildii, bo samemu, nawet jeżeli coś osiągniemy, no to nie będziemy wartościową osobą dla gildii. Chodzi o to, że początki są takie, początki bądź większość dnia jest taka, że nie ma możliwości to bicia na trzy obozy, na cztery obozy, raczej pojawia się na zero, na jeden, na dwa obozy, gdzie no ta szansa na wzrost oporu jakaś jest przy robieniu, przy marzeniu o robieniu setek walk, no niestety mm, szybko to się skończy, tak? Bo opór i tak bardzo szybko wzrośnie, nawet od dwóch, trzech obozów. W takim przypadku musimy być zgrani z gildią. Czyli e, na przykład plażę robić za pomocą negocjacji, zgrać się z kilkoma osobami, aby ten opór, wiadomo, wzrósł, ale nie na tyle, żebyście już zakończyli e, dzień, a żeby inni po prostu ci, co nie grali, nie grali o plażę, nie grali o te sektory bez e, obozów, brali tylko później dla siebie na, na, na czterech, bo wy, wy, wy wyjdziecie, a reszta na przykład samolubów będzie chciała grać tylko na cztery obozy. Nie, unikajmy tego czegoś takiego. Właśnie na polach mamy oznaczone sektory. Sektor jest oznaczany przez rangę dowódcy, bo oczywiście w gildii mamy różne rangi i ja taką rangę też posiadam, czyli mogę oznaczyć, żeby moi gildianie e, atakowali ten sektor, bądź nie atakowali, albo odznaczyć, czyli sektor nie będzie oznaczony, ale wiadomo, dalej będzie można walczyć, a to, że na przykład ja zaznaczę, że nie można atakować, to dalej też można walczyć. To, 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 nie jest, to nie jest jakaś kara, że tak już musi być. E, no i teraz sprawdźmy, ile sektorów sąsiaduje, ile obozów na naszym sektorze sąsiaduje z obozem wroga. Dwa obozy, czyli mamy za jeden dwadzieścia cztery procent i za drugi dwadzieścia cztery procent szans na niewyczerpanie. Jest również kolejny slot, bo jesteśmy na środku, więc zwykle na środku można budować naprawdę dużo obozów. Maksymalnie trzy są wolne sloty. Mogę zbudować trzeci sektor, dwie godziny będzie się budował. Musimy niestety użyć skarbca, surowce, do których też jeszcze przejdziemy. Będę mógł go przyspieszyć za diamenty, wtedy będzie nam się łatwiej tutaj walczyć. Walczymy my, walczy Up Dream Team. Z tym sektorem, którego nie mamy atakować, podejrzewam, że więcej jest obozów sąsiadujących, bo mamy tutaj dwa i tutaj mamy kolejny trzeci, czyli trzy obozy, a możliwość jeszcze jest czterech, czyli opór wtedy praktycznie nie rośnie, bo mamy tylko cztery procent szans na to, że wzrośnie.
E, taki sektor nazywamy w takim przypadku jako sektor darmowy, gdy sąsiadują cztery obozy aż na sektorach z sektorem wroga. Budować mogą osoby odpowiednie rangą w gildii, czyli zwykły członek nie zbuduje, zbuduje budynku, ale gdyby taki obóz na przykład został przez dowódcę zbudowany, byłby licznik dwóch godzin, cały czas by ten licznik odliczał, to wy bez rangi możecie przyspieszyć za własne diamenty taki budynek. Do tego rangi nie potrzeba, aby gildii pomóc. Sporą przeszkodą i wyzwaniem dla gildii jest posiadanie dużej ilości surowców w skarbcu. Aby dużą ilość w skarbcu posiadać, powinniśmy do tego przyłożyć się na pewno my, czyli pod, postawić podstawę e, pereł architektury, czyli arkę. Do tego często w gildiach wymagane obserwatorium, a nawet atomium. To jest obowiązek, ale tych dwóch pereł no, nie każdy posiada. I ja w sumie też żałuję, że jeszcze nie posiadam, ale będę już na dniach budował. Zacznę od obserwatorium do poziomu sześćdziesiątego. E, Gildie topowe wymagają e, właśnie poziomów co najmniej sześćdziesiątych, jeżeli chodzi o obserwatorium. Atomium róż, różnie jest, ale też coraz częściej jest wymagane, bo dzięki temu no, gildia będzie otrzymywać do skarbca duże ilości surowców. Starajmy się też pomagać statuami honoru, bo to statuy honoru również dostarczają surowce do skarbca gildii. Drogi ku zwycięstwu dają nam procent do obrony w ataku oraz nam surowiec do naszego skarbca, co nie znaczy, że tego surowca nie możemy do gildii przerzucić, bo również, jak wiemy, istnieje taka opcja, że gdy wejdziemy w skarbiec gildii, to możemy dowolny surowiec wpłacić. No i perły dają surowce z epoki y, gracza, a budynki dają y, surowce gildii z epoki, z którego są, czyli ja mogę być w pasie, a mam budynek jeszcze z przyszłości, statuy honoru. No to statua honoru będzie płacić surowiec do skarbca gildii z przyszłości. Można oczywiście ją e, ulepszyć, czy to zestawem do ulepszania, czy do renowacji. Często w gildiach jest tak, że pojawi się do was prośba, czy moglibyście przeskoczyć o epokę w górę, ponieważ no, w twojej epoce jest za mało graczy, a ty sam dostarczasz zbyt małe ilości surowca, żeby, żeby opłacało się walczyć, bo pola chwały dostosowują się do waszych epok. Więc nieraz jest tak, że jest jakaś luka w którejś epoce, bo jesteś sam, a wszyscy są w innych epokach, a G P C na przykład wymaga zbudowania sektora za tysiące surowców właśnie z epoki, w której ty jesteś sam. Dlatego ja sam otrzymywałem również takie prośby, aby gildii pomóc i przejść do innej epoki. Fragmenty statuy honoru, o której wspominałem, możecie zdobyć poprzez walkę czy negocjacje.
Po uzbieraniu dwustu kawałków sztuk statuły honoru możemy złożyć poziom, możemy złożyć zestaw, tak? Czyli postawimy albo pierwszy poziom statuły, albo ją ulepszymy. Statuę można ulepszać do poziomu ósmego, dzięki czemu zapewnia ona nam siedem punktów rozwoju dziennie oraz osiemdziesiąt towarów do skarbca z gildii wraz z potencjałem, który jest zależny od epoki, w której jest postawiona dana statua honoru. I zapewnia zyski nie tylko nam, ale również gildii. Jak wiemy, G P C to jest taka ściganka. Jak szybko walczyć? Jak do tego podejść? Po części lekko taktycznie. Dobrym sposobem na szybką wymianę wojska jest na pewno zaznaczenie naszej epoki przy wybieraniu jednostek, dzięki czemu walczymy jednostkami z naszych epok, a nie na przykład jeszcze z poprzednich. No i łotry również będą w naszej epoce, bo one epoki nie posiadają, więc można powiedzieć, że należą do każdej epoki, też się wyświetlą w jednostkach lekkich. Kolejnym ze sposobów jest na szybszą wymianę łotrów wybranie wyższej epoki niż nasz, nasza w zarządzaniu armii. Ja tak robiłem bardzo długo, czyli wchodziłem w walkę, dobierałem na przykład dwóch ciężkich ze swojej epoki, przełączyłem się na epokę wyższą, gdzie jednostek w ogóle nie miałem, to nie znaczy, że mieć nie możecie, ale w ogóle nie miałem, no to wtedy wyświetlają mi się łotry, bo łotry należą do każdej epoki. Moim ulubionym sposobem jest jednak to, aby usunąć jednostki lekkie, zostawić same łotry. No i jak walczę na przykład dwoma ciężkimi i dobieram łotrów, no to dobieram, wybie-, wybieram sobie ciężkie, dwie jednostki, wybieram sobie lekkie, klik, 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 szybka walka, tak? Czyli wybieram na pewno łotry, nie muszę tym paskiem przejeżdżać. E, tak robi się walki najszybciej, nie muszę też wybierać epok, co po prostu zajmuje nam kolejne sekundy e, i nas to nuży. Kilka minut temu mogliśmy zobaczyć tutaj na środku, że walczyliśmy z inną gildią. I teraz pojawia się z waszej strony pytanie, dlaczego my tutaj mamy już zrobionych pięćdziesiąt walk, skoro ten sektor należy do gildii Up Dream Team i jest zablokowany na cztery godziny. A to dlatego, że jeżeli my się z niej biliśmy, e, przegraliśmy z nimi i posiadaliśmy sąsiadujący sektor, to nasz postęp został skrócony o połowę po tym, gdy oni przejęli ten sektor. Jeżeli oni zdobyli sto sześćdziesiąt, a my mieliśmy sto, no to sektor jest zamk- przez zamknięty, oni są właścicielem, ale my tutaj zachowujemy swój postęp o po, po połowę mniejszy niż, niż uzyskaliśmy. Czyli będziemy mieli przewagę, gdy ten sektor się otworzy. Gdybyśmy nie mieli tego sektoru, gdybyśmy go stracili, zostajemy odcięci. Tracimy cały postęp na tym sektorze. Więc musi być przylegający sektor, aby to zachować. Czego nie robić? Zamykać sektorów. Jeżeli macie w gildii zasadę, że bijecie maksymalnie do stu pięćdziesięciu, to bijecie do tylu, więcej nie robicie oporu. Bo następuje sytuacja taka, że ktoś chce zrobić jeszcze jedną walkę i jeszcze inni gildianie chcą zrobić jeszcze jedną walkę i przez to automatycznie zamyka się sektor. No dobra, ale pojawi się pytanie, ale dlaczego go nie zamykać? W końcu walczymy o niego i my chcemy go przejąć. Najczęściej powinniśmy zamykać taki sektor przed pełną godziną. Teraz jest godzina siedemnasta pięćdziesiąt siedem, więc taki sektor można już zamknąć. Dzięki temu dostaniemy po pełnej godzinie punkty. Jak to wygląda w ligach platynowych czy diamentowych? Najczęściej tak, że niektóre gildie mają ze sobą e, układy, że na przykład się nie biją, wymieniają się na, na przykład tylko sektorami, żeby po prostu robić bardzo dużo walk, grają w taki sposób i resztę spychają do plaży, czyli te gildie, które nie potrafią e, się zorganizować i być przed nimi w podbiciu sektora, te gildie, które na przykład też w nocą nie grają, bo pamiętam jedną gildię, która nocą naprawdę kosiła, nocne marki typowe, ale są też gildie, które robią sobie po złości, nie będę wymieniał tutaj nazw tych gildii, ale usuwają e, obozy, czyli gdy mają stracić swój sektor, gdzie na ich sektorze stoją na przykład dwa obozy, to oni te obozy kasują. Można kasować. Na kasowanie czekać nie trzeba. Kasowanie nie spowoduje, że ta gildia odzyska surowce. Po prostu my będziemy musieli surowce tracić ponownie, my będziemy musieli wydawać diamenty. Jeszcze o tym też nie mówiłem, ale właśnie to jest tak, że jeżeli przejmujecie wrogi, wrogi sektor wroga, no to macie pięćdziesiąt procent szans na każdym budynku, że ten budynek zostanie. Zostanie, zostanie, nie będziecie musieli go ponownie budować. Więc w takiej gildii co robimy? No robimy też po złości. No kasujmy w takim razie e, mu e, budynki, skoro oni tak działają, tak? Zdarza się możliwość zrobienia pułapki, e, czyli przeciwnik wroga ma na naszym sektorze na przykład podbite sto pięćdziesiąt dziewięć na sto sześćdziesiąt. My kusimy go tym, aby, aby on dalej walczył. Aby on przejął ten sektor, żeby zyskać różnicę czasową. Jak mamy ich do tego skusić? Budujemy fortecę, która spowoduje, że opór wymagany do podbicia sektoru to nie sto sześćdziesiąt, a dwieście dwadzieścia na przykład. W takim przypadku, jeżeli on osiągnie sto sześćdziesiąt i więcej walk, czyli zrobią nawet jedną walkę, a my zburzymy w tym przypadku e, pałac czy fortecę, to automatycznie sektor zostanie przez nich przejęty, więc my możemy zyskać różnicę czasową do trzech minut nawet na przejęcie e, później tego sektora po odblokowaniu. To samo istnieje możliwość wywołania na graczu zamknięcia sektora, sektora w przypadku, gdy E, wróg ma sto pięćdziesiąt dziewięć na przykład postępu, to my gildią po prostu lecimy na nich, atakujemy, żeby oni też przedwcześnie zamknęli ten sektor, a nie bez końca czekali na zamknięcie sektora. Następną rzeczą dla doświadczonych graczy są takie sytuacje jak burzenie Alcatraz, nawet na poziomie osiemdziesiątym czy wyższym i robienie go od nowa, ponieważ to będzie tańsze w przeliczeniu na to, ile jednostek dostaniemy. dziewiętnaście tysięcy P R-ów na przykład do sześćdziesiątego poziomu, trzydzieści cztery tysiące punkty rozwoju do poziomu osiemdziesiątego drugiego, ale zyskujemy tysiące, tysiące jednostek mniejszym kosztem, ponieważ Alcatraz od, od poziomu osiemdziesiątego wymaga już co poziom ponad tysiąc naszych punktów rozwoju, więc to nie jest tania rzecz. I no, istnieje też takie rozwiązanie, jeżeli właśnie potrzebujecie tych jednostek pilnie w dużej ilości. Więc wiemy już, co robić, czego nie, co posiadać, aby dać radę. Dziękuję Wam za obejrzenie tego poradnika. Jeżeli film się podobał, podnieście łapkę w górę, subskrybujcie kanał, a dla tych, co bardziej chcą wspierać tutaj inicjatywę rozwijania e, poradników dla Was, jest przycisk wsparcie, pakiety od pięciu złotych miesięcznie. Zapraszam również na kanał Discord, gdzie jest ogrom rad i ogrom pomocnych tematów, e, które pomogą Wam rozwinąć skrzydła. Jeżeli macie coś do dodania, wartościowe rady, piszcie w komentarzach, ja je przypnę. Pamiętajcie, że to był poradnik dla początkujących. Nie chciałem w tym poradniku omawiać wiele innych rzeczy, które wymagałyby nagrania co najmniej dwudziestu kolejnych minut materiału. Serdeczne pozdrowienia dla Oksozona, radzieckiej Pandy, Szanghaja, Siwego, Pablosa i innych osób, które przyczyniły się do pomocy w materiałach, dostarczając je szybko dla Was. Dzięki jeszcze raz, mówił Tieru. Cześć.